Cześć kochane i kochani, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmiku. Dzisiaj to będzie moja recenzja palety od Kat Von D, która nazywa się Shade and Light Eye, czyli paleta do konturowania oka. Najpierw postaram się po prostu przedstawić ten produkt najlepiej jak umiem, będą, będą też swatche i tak dalej i na końcu będzie moja opinia o tymże produkcie. Także tak jak mówię, jest to po prostu paleta do makijażu oczu, są tutaj same cienie matowe. Sama paleta przychodzi tak zapakowana w takie właśnie opakowanko. Z tyłu mamy rozpisane, pokazane cienie, to w jaki sposób są ułożone i są też ich nazwy. No po otwarciu dostajemy tutaj tak, znaczy opakowanie jest po prostu świetne, no jest super. Najpierw jest po prostu kartka, znaczy taka informacyjna broszurka, e, jeszcze raz mamy nazwy wszystkich kolorów, mamy różne typy makijażu oka, jakie można, jakie można wykonać tą paletą i pokazane jak je wykonać. No i sama paleta, która wygląda dokładnie tak. Tutaj raz jeszcze mamy rozpisane nazwy, ale już nie ma jakby kolorków pokazanych y, samych w sobie. Poka- opakowanie to jest taki twardy, dosyć solidny karton, ale wciąż jest to karton. W środku mamy tutaj lustereczko i mamy nasz zestaw cieni. Tak jak mówię, wszystkie cienie są to cienie matowe. I tutaj jeśli chodzi o gramaturę, to te trzy duże cienie, które tutaj mamy, on, każdy z nich ma dwa przecinek trzy gram. A jeśli chodzi o te małe cienie, to tutaj mamy jeden przecinek jeden gram, czyli mamy dziewięć małych i trzy y, duże cienie. Dosyć dużo produktu, wydaje mi się, że naprawdę zabierze Wam bardzo dużo czasu y, zużycie po prostu takiej paletki, paletki, no bo popatrzcie, ich jest tutaj olbrzymia, absolutnie olbrzymia ilość. E, teraz tak, jeżeli chodzi o sam koncept tej palety, tak jak mówię, jest to paleta do konturowania oka, stricte. To jest paleta, która nazywa się Shade and Light, czyli światło i cień, czyli taka, która ma kre- kreować jakby światło i cień też na naszych oczach. Kat Von D, zanim wyszła z tą paletą, wyszła z paletą do konturowania twarzy, czyli po prostu z, wiecie, bronzerami, czy z takimi cieniami, z pudrami do konturowania i do rozświetlania twarzy. I to jest ten sam koncept, czyli paleta do konturowania stricte oka. Nie będzie tutaj żadnych imprezowych cieni, nie ma tutaj żadnego cienia takiego stricte błyszczącego. Niektóre są lekko satynowe, ale nie ma żadnego błysku. Także no, jeżeli oczekujecie błysku i jakiejś bardzo dużej różnorodności, to się dla Was nie sprawdzi. E, tak, paleta jest podzielona jakby na takie cztery kłady, czyli cztery poczwórne cienie. E, ten w środku ma być chłodny, ten tutaj ma być ciepły, a ten tutaj ma być najbardziej oczywiście neutralny. W praniu, w praktyce wychodzi to e, troszeczkę inaczej, ale to o tym będzie za chwilę e, przy jakby mojej opinii. Cienie są świetnie napigmentowane, naprawdę wystarczy jedno przejechanie i no, pigmentacja jest naprawdę bardzo mocna.
Właśnie się ubrudziłam. Pracuje się z nimi bardzo wygodnie, fajnie się rozcierają, można oczywiście mieszać ze sobą. Niekoniecznie trzeba używać konkretnych kładów, można te cienie jakby mieszać ze sobą, nie ma tutaj żadnego problemu. Odrobinę różnią się między sobą w konsystencji. Zauważyłam, że na przykład te takie jasne, one mają odrobinę słabszą konsystencję, ten ma tutaj bardzo fajną konsystencję. Są różne, nie są dokładnie, dokładnie równe. Wszystkie cienie są na bazie miki, produkt nie zawiera talku, co jest fajne ogólnie dlatego, że na przykład mika jest droższym materiałem, półproduktem niż talk, czyli te cienie będą trochę wyższej jakości. Plus, jeżeli macie problemy z talkiem, a nie macie problemów z miką, to niektóre z tych produktów możecie spokojnie użyć na twarz. Na przykład tego można użyć jako różu, tego można użyć jako fajny kolor do konturowania dla bardzo jasnych cieni, cer i tak dalej, i tak dalej. Mimo tego, że paletka niby jest taka utrzymana w matach i nie ma jakichś imprezowych, tak jak mówiłam, kolorów, to jest dosyć różnorodna i można wykonać nią bardzo wiele makijaży. Mamy też bardzo ciemny, czarny cień, czyli można wykonać tą paletą po prostu czarną sobie w jakiś sposób kreskę. Można wykonać jasne makijaże dzienne, można wykonać spokojnie smoky eye, można wykonać coś cieplejszego i coś zimniejszego, także pod tym względem jest ok. Jeżeli chodzi o dostępność, to paleta jest bez problemu do dostania w Stanach Zjednoczonych, w Sephorach głównie i chyba tylko i wyłącznie, bo Kat Von D to jest taka marka, która, poprawcie mnie, jeżeli, jeżeli się mylę, ale należy bezpośrednio pod Sephorę, czyli jakby to nie jest marka do końca niezależna, czyli jakby powstała i działa przy współpracy z Sephorą, także w Sephorze. Ja akurat swoją kupiłam w Sephorze hiszpańskiej, także wiem, że w Hiszpanii jest dostępna normalnie w Sephorach, można kupić bez żadnego problemu. I w tym momencie, chyba w zeszłym miesiącu, Kat Von D weszła też do Wielkiej Brytanii, do sklepów Debenhams, więc można ją kupić albo stacjonarnie w Debenhams, albo też online w Debenhams. Nie wiem, jak jest Debenhams z wysyłką do Polski, ale być może da się to zorganizować w jakiś sposób. Odradzam wszelkie kupowanie na eBayach, na Allegro, na wszystkich takich portalach, bo w sieci jest mnóstwo, mnóstwo podróbek. Ja sama się nacięłam i ja sama e, za pierwszym razem, jak kupiłam tą paletkę, to kupiłam ją na eBayu i przysłali mi podróbkę. Odra- Oczywiście od razu po otwarciu sam zapach jest inny, konsystencja jest koszmarna, kolory są inne, także to od razu było wiadomo, że jest podróbka, sprawę rozwiązałam, wszystko, pieniądze do mnie wróciły i tak dalej, i tak dalej. I mam też na kanale osobny film na temat tej palety, gdzie można po prostu zobaczyć, w jaki sposób rozpoznać podróbkę. Pokrótce są tutaj pewne literówki w nazwach, w napisach, też sama jakość jest całkiem inna i wykonanie jest też całkiem inne, ale mam na ten temat całkiem osobny film, także podlinkuję go poniżej, więc możecie sobie obejrzeć. Więc reasumując, odradzam absolutnie żadnych eBayów, żadnych Allegro, nie. Po prostu szkoda będzie waszych pieniędzy, bo dla mnie to dziewięćdziesiąt pięć procent to będą podróbki, bo jak wejdziemy na jakiekolwiek chińskie takie te, wiecie, strony typu AliExpress, Alibaba i w ogóle, to po wpisaniu paleta, wiem, bo sprawdzałam, wyskakuje po prostu tysiące po prostu podróbek, bez żadnego pieprzenia, bez żadnych w ogóle udawania, że to nie jest podróbka, napisami Kat Von D i tak dalej. Samo wykonanie jest super, bo Kat Von D, ona sama tworzy te wszystkie napisy, wszystkie grafiki. Ona w ogóle, jeżeli ktoś nie wie, kim ona jest, to jest taka pani z bardzo dużą ilością tatuażu. Ona jakby wypłynęła chyba w programie Miami Ink i ogólnie jest tatuażystką i też ma swoją e, linię, e, linię po prostu e, make-upu i to jest taki hitowy, hitowa linia w Stanach Zjednoczonych, także jeszcze możecie tutaj się e, przyjrzeć temu. Także jakość jest naprawdę spoko, no cenowo to się różni w zależności od tego, jaki jest kraj, ale tak jak mówię, jeżeli jest za tania, to dla mnie na dziewięćdziesiąt pięć procent będzie to podróbka i podróbki mają oczywiście dramatycznie inną jakość. Jak zawsze w ogóle nie myślę o tym, że używać podróbek makijażu, bo dla mnie to jest absurdalne i idiotyczne. Wiadomo, że składy będą całkiem inne, niewiadomego pochodzenia, nie wiadomo, co to nam może zrobić ze skórą. Nie, nie używajcie podróbek kosmetyków, dziewczyny, proszę, nie testujcie, nie sprawdzajcie, nie kupujcie, nie. Także to jest to. No i teraz może przejdziemy do mojej opinii. Ja tę paletę mam w swojej kolekcji od niecałego roku. Strasznie się na nią napaliłam, strasznie jej chciałam, strasznie ją po prostu gdzieś tam, nie wiem, strasznie miałam gdzieś tam w głowie, bo jak oglądałam ulubieńców roku dwa tysiące piętnastego u bardzo wielu dziewczyn, które bardzo lubię, youtuberek, to ta paleta właściwie u prawie każdej z nich była w ulubieńcach właśnie roku dwa tysiące piętnastego, więc myślę, no way, jak dziesięć dziewczyn pod rząd, które lubię, mają ją w ulubieńcach, to znaczy, że coś musi, coś musi być na rzeczy. No także, jak, tak jak mówię, czaiłam się, ciężko było mi ją dostać, kupiłam na tym eBayu, była podróba, bla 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 bla. No i potem pojechałam właśnie na wakacje do Hiszpanii i udało się zdobyć po prostu w Sephorze i po prostu jak ją otwierałam, to miałam takie aaa, coś pięknego. No i byłam strasznie podekscytowana i w ogóle, i w ogóle. Do momentu, aż jej nie użyłam. Bo powiem szczerze, spodziewałam się fajerwerków, a pierwsze kilka użyć rozczarowanie, straszne rozczarowanie, jak ja to mówię czasem, no po prostu miałam na oczach szarą kupę, nie wiem.
Ja nie wiem, trudno mi, y, trudno mi po prostu wytłumaczyć, ale to jest paleta, która, po którą sięgam niechętnie, która nie wywołuje u mnie ekscytacji, y, która nie jest taką moją ulubioną paletą, a myślałam, że będzie, bo będzie jak była taką bardzo długo wyczekiwaną paletą. Jest paletą, y, której nie lubię używać i po której jakby przy jej używaniu to, co mi wychodzi na oczach, nie jest za bardzo atrakcyjne. Po prostu nie wygląda to za dobrze na mnie. Nie wiem, czy to jest kwestia mojego koloru skóry, czy moich kiepskich umiejętności makijażowych, nie wiem, ale po prostu to nie jest moja ulubiona paleta. Oczywiście używam jej czasem, ale zazwyczaj sięgam po moje cienie nawet Inglota i Makeup, Makeup Geeka, czy też inne paletki, które zaraz po-, pokażę, i sięgam po nie z większą przyjemnością niż sięgam po tę paletę. Tak jak mówię, jest tutaj bardzo dużo kolorów bazowych właśnie typu czerń i te brązy, i ich mogę użyć, ale one są jak dla mnie strasznie do siebie zbliżone. Jest tutaj według mnie za dużo kolorów, które są do siebie bardzo podobne i jest zbyt małe zróżnicowanie. Jest dużo kolorów, które są, nawet te ciepłe kolory, nawet te tutaj takie czerwonawe, one tak naprawdę to nie są takie ciepłe, żółtawe odcienie. To jest są czerwienie, które mają w sobie odrobinę chłodu i na mnie większość z tych kolorów wychodzi w jakiś sposób szarawo, właśnie jakbym miała cień na oku, ale na mnie to wygląda dosyć nieatrakcyjnie, przynajmniej według mnie. Brakuje mi też takich naprawdę ciepłych brązów, czegoś naprawdę ładnego, złocistego, jakiegoś ładnego, żółtego albo takiego brzoskwiniowego, rozświetlającego cienia, bo na przykład u mnie moje spojrzenie rozświetlają yy, właśnie brzoskwiniowe cienie. Ja w tym momencie nie mam tej palety na oczach, mam po prostu Inglota i Makeup Geeka i mam po prostu taki brzoskwiniowy cień i to, to ta, te brzoskwiniowe cienie to jest coś, co u mnie, mojemu spojrzeniu właśnie daje tego rozświetlenia, więc brakuje mi w tej palecie światła, jeżeli chodzi o moją cerę, jest dużo cienia. Te jasne cienie, one są do siebie, widzicie, to tak dosyć zbliżone. Ten, ten, ten i ten. Ten pomarańcz jest taki jeden fajny, cieplejszy, ale to też nie jest taka bardzo ciepła pomarańcz, to jest taka czerwonawa pomarańcz, bez takiej żółtości w sobie. Po prostu ta paleta ma dla mnie za mało żółtości. Bardzo, a czy najbardziej, o dziwo, co było dla mnie szokujące, najbardziej lubię ten quad chłodny, gdzie ja nie jestem największą na świecie fanką cieni chłodnych, ale on jest bardzo ładny. Ten gołębi kolor jest po prostu przepiękny, wygląda prześlicznie na moim oku, bo on ma w sobie, to jest takie tutaj nieuchwytne, ale aż taką pewną, może nie różowość, ale na moich oczach tak to troszeczkę wygląda. Wiem, że to trudno wytłumaczyć i nie ma tutaj w nim ani odrobiny różowości, ale na oku daje taki bardzo, bardzo ładny efekt. I właściwie ten quad to jest ta czwórka, której lubię najbardziej używać. Czasem też używam tego brązu, tego tutaj brązu. Ten jasny cień jest taki, no taki no strasznie zbliżony do tych innych jasnych cieni. Nie wiem, według mnie jest tutaj za dużo kolorów, które się w pewien sposób dublują, jest za mało różnorodności. Nie proszę o nic niebieskiego ani zielonego, ale prosi, prosiłabym o coś bardziej żółtawego, być może brzoskwiniowego, być może trochę więcej ciepłych naprawdę cieni, albo na przykład y, takiego troszeczkę jaśniejszego brąziku, bo ten brązik, mimo tego, że on jest taki dosyć jasny, to, to nie jest taki całkiem wiecie, średni brązik. Brakuje mi takiego troszeczkę jaśniejszego na przykład brązu tutaj, czegoś bardziej żółtawego i wtedy ta paleta yy, wydaje mi się, że byłaby troszeczkę bardziej uniwersalna. Bo ten quad tak naprawdę według mnie to nie jest taki bardzo ciepły quad, czy tylko quad nadający się dla osób o ciemniejszym odcieniu skóry niż moja na przykład. Yy, Także reasumując, będzie to fajna zabawa, fajny quad dla osób, które zajmują się profesjonalnie makijażem, które potrzebują tylu właśnie matowych, neutralnych, być może bardzo podobnych do siebie czasami cieni. Dla osób, które pracują na różnego, na różnych kolorach skór, że tak powiem, być może nieładnie, ale nie, nie mam nic złego na myśli. Dla osób, które pracują i na jakichś alabastrowych cerach i może bardziej takich opalonych, ciemniejszych, albo po prostu na osobach czarnoskórych, wtedy, no wtedy być może Wam się to sprawdzi. Ale jak dla mnie, dla takiego codziennego użytku, dla normalnej osoby, albo nawet nienormalnej jak ja, jest to taki przesyt i jest to dużo cieni bez sensu. Dużo bardziej polecam zakupienie jakichś czterech, pięciu fajnych, dopasowanych cieni, chociażby z Inglota, z, z Makeup Geeka, czy tam jednej z paletek, które tutaj zaraz pokażę, bo zaraz też przygotowałam paletki, które według mnie można by było kupić zamiast tego, bo to też nie jest oczywiście tani produkt, także jeżeli jesteście takimi indywidualnymi, normalnymi dziewczynami, które malują się na co dzień, to po pierwsze jest to dosyć drogie, po drugie cienie się dublują i po trzecie nie zużyjecie tego nigdy w życiu, bo to jest strasznie duża pojemność, także nie, jeżeli jesteście make-up artist albo kolekcjonujecie makijaż i chcecie mieć taką perełkę w swojej kolekcji, to jak najbardziej, wiecie, no każdy tutaj dokonuje wyborów sam dla siebie, każdy będzie decydował, na co chce wydać pieniądze, także ja y, żałować zakupu nie żałuję, bo przynajmniej mogłam sobie wyrobić opinię o tym produkcie i bardzo go chciałam sprawdzić, więc go sprawdziłam i przynajmniej mogę przekazać moją opinię dalej, ale drugi raz bym go nie kupiła i ogólnie osobie takiej jak ja też bym go nie poleciła, poleciłabym inne paletki w zamian. Tylko to jeszcze szybkaczem polecę, pokażę tylko to, co mogłabym polecić w zamian. Dostępne w Polsce Makeup Atelier Paris, neutralna T dwadzieścia dwa paletka. No spójrzcie, no praktycznie no, mamy i ciemny bardzo brąz i mamy taki ciemniejszy, znaczy to jest ciemny, chłodny brąz, to jest taki średni, no i mamy kilka takich jaśniutkich, także po co Wam, kurczę, w ogóle więcej tak na co dzień, tylko to jest, ona chyba około stówy ta paletka kosztuje. Jeżeli chodzi o tańsze rzeczy, to pokazywałam tę paletkę z Astor Eye Artist, ta paletka yy, i ona się nazywa sto, numer sto Cozy Nude. Po prostu popatrzcie, czekajcie, nie mam tyle palców. Popatrzcie, jak bardzo te kolory się dublują. Mamy zdublowany pomarańcz, ten, ten tutaj jest baza akurat przychodzi, a tutaj przychodzi taki rozświetlacz metaliczny. No ale nawet bez tego to są takie cztery cienie bardzo fajne, chłodne, które myślę, no że takim są w skrócie odwzorowaniem trochę tej paletki, także no znowu, kurczę, nie ma sensu. A jeżeli chcecie coś trochę lepszej jeszcze jakości, to oczywiście Naked, Naked Basic z Makeup, sorry, z Urban Decay.
I tu mam akurat jedynkę, również widzicie te niektóre kolory mega, mega podobne, jest duplikowane. Dwójka jest bardziej chłodna, jeżeli chcecie czegoś bardziej chłodnego. No także to tyle. Teraz jeszcze będą swatche, postaram się jakoś jak najlepiej je Wam zaprezentować te cienie. No i tyle na ten temat. Ze swojej strony bardzo dziękuję. Szkoda, że to nie była jakaś hiperpozytywna opinia, no ale to jest moja najszczersza opinia, jaka mogę mieć. Naprawdę męczę, dosłownie męczę tą paletę. Od ponad roku sprawdzam ją na wszystkie, znaczy od ponad prawie roku sprawdzam ją na wszystkie możliwe sposoby. No i nie jest to moja miłość, nie jest to moja paleta roku na pewno, niestety.
Ok, z mojej strony to już wszystko na dzisiaj. Bardzo oczywiście Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy Wy używałyście tej palety i jaka jest Wasza opinia, bo oczywiście ja mam tylko jedną twarz i tylko nią, ją mogę męczyć, tylko na niej testuję te rzeczy, więc każdemu będzie odpowiadało co innego, jestem tego w pełni świadoma, także dajcie znać, jak Wasze opinie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!